Dzień dobry kochani, dzień dobry, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam na przekazie anielskim w czwartek, dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Kochani, pierwsza grupa kolorowy kamień i druga grupa turkusowy yy, kamień. Tak, turkusowy kamień. Patrzymy sobie dla osób, które wybrały pierwszą grupę, co anioły mają dla Was do przekazania na dziś. Słabość. Tylko odważni i szczerzy ludzie pozwalają sobie na bycie słabymi. Zburzenie murów obronnych i ukazanie swojego człowieczeństwa wymaga wielkiej odwagi. Uświadom sobie, jakich mechanizmów obronnych używasz, bo to one oddzielają cię od Boga i innych ludzi. Poproś anioły, by pomogły ci odrzucić maski i zasieki. Dzięki temu twoje prawdziwe ja wyłoni się z nich niczym motyl z kokonu. Twoją nagrodą będzie wolność, miłość, poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa. Odważ się więc, by być bezbronnym, słabym i szczerym. I afirmacja słabości tkwi moja siła. Korzystny wynik. A więc spodziewaj się takiego korzystnego wyniku. I energie na dziś też, <laughs> też o tym mówią, o tym korzystnym wyniku, e, o sukcesie. Dziękuję Ci za wyklarowanie sytuacji, która jest idealna i sprawiedliwa dla każdego, kogo dotyczy. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za pomoc w zaufaniu i, i podtrzymywaniu wiary. Na dziś rajdo, kochani, a więc sprawy ruszają do przodu, właśnie może być osiągnięcie pozytywnego wyniku. Energie też mówią, żeby pomedytować, bo będzie mocno, bardzo mocno pchało do przodu i oczywiście to jest czas wychodzenia z marazmu, smutku, jest to czas ruchu, działania, wyjazdów, ale też i podróży takiej wewnętrznej, duchowej, a więc być może w tym takim pośpiechu, w takim ruchu, gdzie będzie się dużo działo, warto znaleźć czas na medytację, na wyciszenie. Dolomit będzie tutaj Cię wspierał dzisiaj i pozostań silny w wierze. Pozytywny wynik jest zależny od zachowania pozytywnego nastawienia, a więc tutaj korzystny wynik dla Ciebie, o czym Archanioł Michał mówi, tak, ale jeżeli pozytywnie będziesz myślał, więc wycisz się, złap równowagę, złap balans, a możesz się spodziewać tego pozytywnego wyniku, jeżeli wszystko zrobiłeś, co należy, a więc było pozytywne myślenie, tak, czy będzie pozytywne myślenie, podjęte działania, No i wtedy możesz oczekiwać tego pozytywnego wyniku. Opal. Twoje dzieci na ziemi i w niebie są szczęśliwe i znajdują się pod dobrą opieką Boga i aniołów, więc jeżeli się martwisz, jeżeli myślisz, to są pod opieką, a coś wydarzy się w przeciągu kilku tygodni. Coś, o czym myślisz, nad czym się zastanawiasz albo czego oczekujesz. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij, że w, ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Może jeszcze trzeba właśnie zaczekać, bo w przeciągu kilku tygodni coś się wydarzy. Może ta sprawiedliwość przyjdzie. Więc tutaj, żeby zapanować nad tym chaosem, no medytuj, wyciszaj się, uziemiaj, módl się. To da takie pozytywne nastawienie, da spokój. No i przede wszystkim myśl pozytywnie. To też da taką równowagę, gdzie będzie to pozytywne <laughs> myślenie, tak? I wtedy możesz oczekiwać tego sprawiedliwego wyroku, korzystnego wyroku. I dwójeczka, aspiracje. Czas skierować wzrok ku rzeczom wyższym. Jeżeli akceptujesz rzeczy przeciętne, zacznij dążyć do rzeczy doskonałych. Zrób wysiłek, by wypełnić swój potencjał i snuć wspaniałe wizje. Odnajdź w sobie mądrość, która pozwoli ci dążyć do tego, co doskonałe i cudowne. Poszerz strefy swojego komfortu, by móc badać swoje marzenia. Anioły radzą ci, byś nigdy nie zadawalał się czymś mniejszym lub gorszym niż to, czego pragnie lub to, co może osiągnąć twoja dusza. Poproś anioły o pomoc, a poprowadzą cię, zainspirują, byś poszerzył swoją świadomość, rozpoczął życie na wyższym duchowym poziomie. Pozwól, by twoja dusza wzniosła się ku niebu, aspirując do boskości. I afirmacja: dążę do rzeczy cudownych i wzniosłych. I od Archanioła Michała nowy początek i świeży start, a więc kieruj wzrok ku rzeczom wyższym. Tak, nie zadawalaj się czymś mniejszym, czymś gorszym. O, <laughs> idź do góry, idź w kierunku nowych początków, świeżych startów. I modlitwa do Archanioła Michała. Dziękuję za dostarczanie nowych możliwości, oferowanie wsparcia oraz za pomoc w uwalnianiu i uzdrawianiu przeszłości. Obdarz mnie zaufaniem, kiedy doświadczam życiowych zmian. A więc tutaj działaj, działaj. Potrzebna równowaga, potrzebny balans, <laughs> kiedy ruszasz z czymś nowym, żeby słyszeć podpowiedzi, żeby dużo więcej widzieć, właśnie słyszeć. A jaspis żółty będzie cię wspierał w tych twoich działaniach. Kontrolowanie trudności. Zamiast obawiać się, że inni mogą próbować cię kontrolować, wykorzystaj daną przez Boga siłę i moc. A więc tutaj zadbaj o siebie, o swoje sprawy i nie pozwól, żeby ktoś wpływał na ciebie, żebyś realizował czyjeś marzenia. <laughs> Tylko idź w kierunku realizacji swoich marzeń, swoich pragnień, swoich celów. Izajasz, nadszedł dobry czas na nowe pomysły i zmiany w Twoim życiu. Czuwam nad Tobą, prowadzę Cię i chronię. Dokładnie tak, to jest czas nowych początków, jest to energia runy Rajdo, która <laughs> mówi: rozpoczynaj, ruszaj do przodu, to jest ten czas, to jest ten moment, wychodź z tego smutku. Spytaj swoje anioły, one też Ci podpowiedzą, jeżeli masz jakieś pytania. Też pozwól sobie na chwilę przyjemności, zrób coś tylko dla zabawy, bo przyjemność to jeden z życiodajnych składników. No i ucz się z życia, jeżeli będziesz podejmował decyzję, to na podstawie przeżytych doświadczeń. No i też daj sobie czas, daj sobie spokój, ale idź w kierunku tego nowego, świeżego startu, tak tutaj energie podpowiadają, więc korzystaj z tej energii i ruszaj śmiało do przodu. Wszystkiego co najlepsze. Z prądem, kochani, z prądem, <laughs> a nie pod prąd. MiMeRuna.